Na tym kanale pokazywaliśmy Wam fajne chińskie samochody, takie jak ten Lynk and Co. Proszę, piękny chiński design, ale nie tym razem, bo tym razem pokażemy Wam to cudo. To nie jest Toyota Aygo, to nie jest Citroen C zero jeden i to też nie jest chyba Peugeot sto siedem.
sto siedem albo sto sześć, sto sześć albo sto siedem, chyba sto siedem.
No, to, to są te trzy marki, które są samym samochodem.
Bli-
Proszę Państwa, przedstawiamy, to jest B Y D F zero. Ten samochód ma już... Ile on ma lat, Adrian?
E, czekaj, e, to jest dwa tysiące dziesiąty chyba.
Więcej. Dziesiąty?
No.
czternaście lat. I tak wygląda czte-, samochód chiński marki B Y D. B Y D już teraz tylko elektryki robi. Po czternastu latach użytkowania opowiemy coś o nim, ale w pierwszego trzeba <laughs> umyć, bo przez ostatni rok, y, stał pod drzewem i srały na niego ptaki. Tutaj tłumy gapiów spoglądają na to cudo.
Mmm, guachón.
Nuevo B Y D F cero. Nuevo B Y D F. Nuevo B Y D F cero. Ídolo en diseño, equipamiento, seguridad. Nuevo B Y D F cero. Enamórate en doble u doble u doble u punto b y d auto punto c l.
No, pięknie. Podpompujemy kółeczko. Ach, ten ryk silnika, Adrian, jak to? Wrócić do benzyny?
Nie ma to jak trzy cylindry.
<laughs>
Ten smród spalin, kurwa, tego mi było potrzeba. Silniczek, zobaczcie, jak ładnie chodzi. Na stałe pięć tysięcy obrotów. To jest, wiesz, minimalna praca, jak w motorze wyścigowym.
No.
osiem tysięcy, zegar zamykamy.
Ja pier... <laughs> A co tak śmierdzi, to my?
Nie, dopiero obok ciężarówki stanęliśmy.
Oczywiście brak poduszek powietrznych. Zasada numer jeden w tym samochodzie to
Co?
nie mieć wypadku. <laughs> Powiedziałeś mi to, jak go zdałeś.
No, zapomniałem.
B Y D F zero w południowoamerykańskich testach N C A P na pięć gwiazdek nie dostało żadnej. Jedna gwiazdka została przyznana dla dziecka w foteliku w tylnym siedzeniu. Jedna gwiazdka, czyli no jakieś tam szanse przeżycia to dziecko by miało. Jak widzicie na filmie, nie jest to najbezpieczniejszy samochód, ale dzięki Bogu jakoś przetrwaliśmy, chyba dlatego, że nie mieliśmy wypadku, oprócz jakichś tam drobnych stłuczek. Tak, serio tak powiedziałeś.
O, zapomniałem już tak.
Ja bo, bo się zastanawiałem, bo to jest zaślepka tylko, no nie?
Zaślepkę, zaślepkę.
God damn.
Tutaj też nie ma niczego, jest trąbka tylko.
Hmm, działa.
Ty.
Nie pierdolnij w Mercedesa.
Jedna wycieraczka. Co tu mamy z luksusów? Mamy oświetlenie wnętrza pojazdu.
Mhm. No to jest y, też z Toyoty Aygo y, kradzione.
Znaczy nie, no, no tak naprawdę, no to masz, masz, wiesz, wbudowane radio z C D.
No tutaj ekran od słońca niestety ten.
Masz wejście AUXa, jak coś tam chcesz sobie podłączyć sobie.
Mhm.
Masz klimatyzację.
No właśnie, to jest to, jest klima.
Klimatyzacja i chłodząca.
Ale, ale jak się włączy klimę, jak się włączy klimę, to yy, spada <laughs> o połowę ten moc silnika, no nie?
Szyby elektryczne. No, ale, ale ja miałem y, kiedyś Citroena A X-a, to jeszcze gorszy golas od tego. Takie na pierwsze autko, bardzo fajne. Jeździłem tam z całą rodziną na, na wycieczki. W pięć osób tym jeździliśmy i bagażami. Także w lato trochę klimatyzacja nie, nie, nie.
Mhm.
Tu mamy wspomaganie, mamy klimatyzację, mamy elektryczne szyby, mamy centralny zamek. No i jest, jest taki, wiesz, w miarę wygodny, w miarę przestrzenny. Czworo drzwi. W A X-ie miałem dwoje drzwi tylko.
Mhm.
Także no niestety nie ma elektrycznych lusterek, ale to tam ustawia się raz tylko, nie? No to, no to tyle z luksusów tak naprawdę. Wspomaganie klima, elektryczne szyby, nie? A, i ma światła przeciwmgłowe.
Okej, wracamy. Rok później.
Przede wszystkim
<laughs> Nagrywaliśmy ten materiał na początku roku, teraz mamy grudzień. To jest samochód Adriana, Leapmotor, proszę bardzo. Wspaniały.
C jedenaście.
C jedenaście. A to jest mój samochód, ja mam C zero jeden. O tych samochodach będziemy, nagramy całe odcinki. Jak się nam sprawują, bo je mamy już ponad półtorej roku. O, to jest cudo chińskiej motoryzacji, spójrzcie na to. No, to jest, to jest to, to ma duszę, a nie jakieś tam elektryki, no nie?
To chyba to jest dwucylindrowy diesel, coś takiego.
No. E, no dobra, no to tyle samochodu, jeszcze się pochwalę z przodu, ale to już go chyba widzieliście. Słuchajcie, znajdziemy czas, Adrian obiecuje i nagramy, jak się nam sprawują samochody po półtorej roku, tak?
No, to, to już ten, obiecujemy już dwa lata.
Elektryczne. No, no, no. O, uwaga, tutaj jedzie elektryk, patrzcie, to też jest wspaniałe.
To nie jest to nowa konstrukcja.
Wracamy do tematu odcinka, czyli B Y D zero jeden i aha, F zero.
F zero. No.
F zero. No i co, Adrian, może nie wiem, podniesiemy maskę i powiemy, co się tutaj stało z tym samochodem przez piętnaście lat już, nie? Bo jak to nagrywaliśmy, to miał czternaście, a teraz już ma piętnaście.
No, chyba dwa tysiące. Samochód, który służył wielu osobom w naszej Polonii, u mnie w rodzinie.
Mhm.
E, parę osób na nim się uczyło jeździć już, także, także spełnił swoją rolę jako e, podstawowe auto, takie minimalistyczne.
Mhm. Tak.
E, to jest w ogóle fajny, wdzięczny samochód. No oczywiście e, Jako tanie chińskie auto miał trochę wad.
Tak, bo on...
Też często z winy użytkowników, nie, nie, niestety czasami.
Mhm.
E, no ale po to, po to mamy te, po to mamy te tanie auta, żeby właśnie na nich się uczyć, tak?
Ale działa. Tak, i ten samochód w dniu premiery, on na polskie kosztował, nie wiem, mniej niż dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Jakoś tak mniej więcej.
No. W tym momencie ten samochód jest nie do sprzedania, bo po pierwsze nikt go nie kupi. Ja go nawet chciałem jednej pracownicy dać za darmo, to, to go nie chciała. <laughs> Ale ten, ale Adrian postanowił go sobie jednak zostawić, bo chce z niego robić projekt, tak?
No, no ma być jakiś taki, jak, ale taki do zabawy na track day car.
Mhm.
Zrobimy może, wy-, wyprujemy środek, wrzucimy jakąś pro-, podstawową klatkę i będziemy nim jeździć, aż nie zdechnie.
Tak jest, bo może nie wiecie, ale Adrian tutaj ma karierę kierowcy rajderowego, driftowca, profesjonalnego, uczestniczy w zawodach. Tutaj właśnie przebitki. Tu masz w H D te przebitki?
A powinien, może będę miał parę w H D.
Okej. Okay. No i co, zobaczycie, jak sobie Adrian radzi na torze. No ale dobrze, przejdźmy do tego cuda chińskiej motoryzacji. Dobrze, Adrian, co my tutaj mamy pod maską?
Całe trzy cylindry, jeden litr pojemności, e, wolno ssący silnik bodajże sześćdziesiąt albo sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych.
Mhm. Mhm.
Mamy baterię, mamy zbiornik.
Niesamowite. E, bo tutaj musimy dodać, że był lekki tuning robiony. Tutaj wytłumienie silnika, proszę bardzo.
A tak, tak. Tu było, wie, oddałem go do wytłumienia. Oczywiście zrobili to po chińsku, ale, ale auto było, było cichsze dużo, zdecydowanie.
Mhm. Co się tu dzieje?
No bo auto trzeba wygłuszać w Chinach, bo jest głośno na ulicy, jeżeli mamy tanie auto. No były wygłuszone drzwi, dach, podłoga, bagażnik, komora silnika. Było ciszej.
Więc tak, piętnaście lat, sto dwadzieścia tysięcy przejechane. Znaczy on ostatnie dwa trzy lata to to stał, tak?
Miał raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu różnych kierowców.
Mhm. No.
Także, także ka-, był użytkowany bardzo intensywnie, no i tak, e, mało kto o niego dbał generalnie. E, najgorsze, co mu się trafiło, to brat, e, szwagier jak jeździł, to przegrzał silnik, niestety.
Mhm.
Także, także silnik był robiony przez brata. Jechał bez wody, także nie było wody i przegrzał silnik, nie?
Mhm.
Także, także ja uważam, że to jest wina użytkownika, nie wina auta.
Ja zajechałem skrzynię biegów.
Nie skrzyni biegów, sprzęgło.
Aha, sprzęgło, sprzęgło, no.
No ale, no ale to też jakby z winy użytkownika, tak?
<laughs>
Ma, mało jest takich wad, które wynikły typowo z, z niskiej jakości auta. E, klimatyzacja była robiona wielokrotnie, ponieważ jest tu intensywnie użytkowana, no ale tutaj naprawa klimatyzacji to, to jest e, kwestia paru stówek. Nawet sam kompresor kosztuje, nie wiem, nie wiem, dwieście czy trzysta złotych cały kompresor.
No.
E, serwis klimatyzacji generalnie nie przekracza dwieście trzysta złotych. E, także, także
Mhm. W ogóle części do niego są bardzo tanie, no nie? To, że
bardzo tanie. Tam jakieś są groszowe sprawy, jakieś plastyczki do wnętrza, jakaś klamka czy coś tam pięć złotych, dziesięć złotych, to są filtry, filtr powietrza to jest chyba tam też siedem złotych, to są na jakieś groszowe sprawy, także
to kilkanaście złotych. No. No jak mówiliśmy na początku, jest to kopia Toyoty Aygo, tudzież Citroena C jeden. No te światła są troszkę inne. Widzicie, one zżółkły od słońca. One były wymieniane.
on już był wymieniane.
Tak, ja je wymieniałem, ale on tutaj jest, słuchajcie.
Ten plastik jest, jest takie słońce, że normalnie lakier płowieje, a w niektórych miejscach to lakier to aż, e, aż tak na, e, aż popękał.
No.
To jest, to jest bardzo intensywne słońce, jak auto w Chinach, e, auto w Chinach lakier bar, bardzo szybko niszczeje, także
No. Mhm. No i jeśli odnośnie temperatury i tak dalej, jeśli tutaj się zostawi zapalniczkę we w środku samochodu, to ona wybuchnie. No i tutaj też widać, proszę, to też od słońca. No i wracając do designu, nigdy nie było to potwierdzone, że oni kupili ten design od nich, czy nie, ale oni chyba, chyba ukradli, bo B Y D na początku robiło takie właśnie bezczelne kopie, no nie?
tak, tak, oni a, a wszystko kopiowali, co się dało.
Co oni tam skopiowali?
Lexusa głównie, Lexusa Japończyki generalnie kopiowali, a ten Toyota Aygo to, to jest taki, tutaj w środku jest miks między Toyotą Aygo a Citroenem.
Mhm. Mhm.
E, tam e, panel ten środkowy chyba jest coś a la Toyota Yaris, coś takiego.
Nie. Aha.
No tak na, nakopiowali, co się dało, fajne wzory, ale dzięki temu autko wyglądało e, w miarę fajnie.
No. Bo, bo, bo jednak te niektóre Chińczyki, jak oni sami próbowali projektować, to takie <laughs> dziwolągi wychodziły.
E, to było, no to, to,
Może kiedyś zrobimy o tym film. Ale już dobra, już nie chcę obiecywać filmów.
no.
Ale co obiecamy, znaczy Adrian obiecał, zrobimy właśnie film o naszych samochodach. Powtarzam jeszcze raz, także zostawcie suba, czyli tu jest moja C jeden. Proszę, tu się myje Adriana. No i tutaj z tyłu widzimy dość mocną inspirację <laughs> z Porsche, nie?
Tak, to jest normalnie Porsche, Porsche Macan zerżnięty.
No.
Normalnie cała, cała sylwetka, ale
A tutaj wracając do mojego, no to tutaj widać inspirację od Tesli, nie? Ten tył.
no, tutaj.
No, także... No ale Chińczycy nie boją się dobrych wzorów, <laughs> wzorców. Także ten, te filmy już wkrótce, zadawajcie pytania, subskrybujcie, do zobaczenia.
Cześć.